Imię róży Umberto Eco to niezwykła powieść, która zabiera nas w mroczne mury średniowiecznego opactwa, gdzie odbywa się seria tajemniczych morderstw. Akcja rozgrywa się w czternastym wieku, w czasach intensywnych sporów teologicznych i politycznych, a główny bohater, franciszkański mnich Wilhelm z Baskerville, przybywa do klasztoru, by wziąć udział w debacie. Wkrótce jednak zostaje wciągnięty w śledztwo, gdy kolejni zakonnicy giną w niewyjaśnionych okolicznościach. Główne wyzwanie, przed którym staje Wilhelm, to rozwiązanie zagadki morderstw w świecie pełnym zakazanych ksiąg, nieodgadnionych symboli i religijnych kontrowersji. Pomaga mu młody nowicjusz, Adso, który jednocześnie staje się narratorem całej historii. Ich poszukiwania prawdy to wyścig z czasem, w którym logika, wiedza i dedukcja muszą zmierzyć się z fanatyzmem i skomplikowaną siecią sekretów ukrytych za murami opactwa. Ta powieść nie jest tylko kryminałem z elementami detektywistycznymi, ale również głęboką refleksją nad wiedzą, władzą i religią. Eco umiejętnie łączy wątki filozoficzne z intrygą, tworząc wielowarstwową opowieść, która skłania do przemyśleń na temat prawdy i fałszu, władzy nad informacją i granic wolności. Warto sięgnąć po tę książkę, ponieważ oferuje nie tylko wciągającą historię, ale także intelektualne wyzwanie, które zostaje w umyśle na długo po zakończeniu lektury.